Witam wszystkich. W dniu dzisiejszym chciałem Wam pokazać, jak zrobić samo mleko bez konieczności mielenia, robienia kawy. Chodzi to o ekspresy Philipsa, Philips Go, Latte i tak dalej. Te wszystkie numery seryjne dwa tysiące dwieście, pięć tysięcy coś tam, one są bardzo podobne. Ja myślę, że będzie we wszystkich działało. Nie posiadam tych z wyświetlaczem kwarcowym, elektronicznym, no nie mam takiego ekspresu, posiadam ten. Doszedłem, jak to zrobić i się z Wami podzielę. Sposób jest bardzo prosty. Mamy mleko nalane do zbiorniczka. Wybieramy funkcję oczywiście kawy mlecznej, żeby mieć jak najwięcej tego mleka. Yy, największa ilość jest na latte. No ale znowu jest ten problem, wyskoczyły nam yy, moc kawy w ziarenkach, yy, ilość wody, tu przepraszam, piany, ilość wody. Ja mam to na maksa i pianę i wodę. No i przy okazji mam na maksa też teraz y, y, zmielenie kawy. No właśnie, i przejdźmy do rzeczy, co teraz robimy. Wybieramy sobie kawę. Mówię kawę, bo będziemy wybierali ilość mleka, więc cappuccino jest dosyć mało, latte jest dużo mleka, jest to mocno mleczne. Jeżeli chcemy spienić sobie, podgrzać mleko w większym rozmiarze niż filiżaneczka sto gram, no to proponuję latte. Wiadomo, że nie możemy tym miareczką skasować do zera dawkowania kawy i zawsze będzie trochę tej kawy leciało i zawsze będzie ją mieliło, co byśmy nie robili. Ale jest sposób na to, gdzie nawet to nie podaje producent. Wystarczy przytrzymać na tym ziarenku kawy tyle sekund, co trzymaliśmy, nie wiem, cztery pięć. Pokazała się nam pod spodem ikonka kawy mielonej. Wystarczy nie wsypywać tutaj kawy, można wsypać kakao. Uruchamiamy. Pamiętając, żeby woda była w dostatecznej ilości, gdzie mi się często to zapomina. I proszę, myśli, grzeje.
Nalałem, nalałem trochę za mało mleka, mleka, skąd ta para na koniec. No ale młynek nie zadziałał, kawy nam nie zmieliło. Możemy przerwać całą tą procedurę. Teraz odstawiam kubek z mlekiem. Powinna teraz polecieć sama woda do mleka, więc możemy to skasować guzikiem. Nie leci. Za to mamy. W ten sam sposób spróbujemy zrobić kakao. Mleko z kakałem. A więc ja już mam odmierzoną miarkę kakao. Wsypujemy, gdzie ma być mielona kawa. Zamykamy. Bieramy latte. Kasujemy. Zapaliła nam się ikonka. I odpalamy sprzęt. Mamy ilość kawy, która nas zadawala. Ilość mleka, która już nam jest potrzebna, już mamy, a więc wyłączyliśmy to stopem. A teraz czekamy na oszukaną kawę i będziemy robić kakao. Zobaczymy, czy wyjdzie. Coś zaczyna lecieć. I wychodzi nam kakaowe latte. Proponuję wcześniej posłodzić trochę mleko, zanim zacznie lecieć kakao. Oczywiście mleko jest dla mojego szarpa. Uwielbia pić pianę z <laughs> cappuccino i latte. A więc było trzeba zrobić bez kawy. Oczywiście mleko jest bez laktozy, żeby nie było krzyku. Do zobaczenia, może coś innego wymyślimy.